Dowódca zarządził dziesiątkowanie. Ustawił wszystkich i co dziesiątego aresztowali. Między innymi jako dziesiąta wypadła Irena. On tam wysłała do mnie błagalne spojrzenia, więc wyszedłem do tego Niemca i mówię, że to jest moja żona, jest chora, że ja tu jestem kierownikiem i tego. To mówi, chodź i ty. I mnie też wziął, postawił.
Józef Walaszczyk to jeden z 600 żyjących polskich sprawiedliwych. Ludzi, którzy w czasie II wojny światowej ukrywali prześladowanych przez Niemców Żydów w tajemnicy przed sąsiadami, ryzykując życie swojej rodziny. Relacje polskich sprawiedliwych dokumentują warszawscy studenci do zbiorów Muzeum Historii Żydów Polskich.
W domu na ulicy Twardej 11 Jętkiewiczowie Róży i Janinie oddali jeden pokój.
Pani Róża nie wychodziła z tego pokoju do wieczora, do godziny policyjnej, bo bała się, bo u nas duży był ruch w mieszkaniu. Moja mama zetknęła się z Zofią Kossak-Szczucką. Ona w pewnym momencie okupacji współorganizowała organizację Żegota. Zofia Kossak zwróciła się do mojej matki, że ma pod opieką uratowaną kobietę z dzieckiem, uratowane z getta krakowskiego, z Krakowa. Moja mama była taka entuzjastka i spontanicznie oczywiście nigdy by nie odmówiła Zofii Kossak. Więc zdecydowała się, że przyjmie. Natomiast powiedziała, że jeszcze musi zadecydować mój ojciec. No, ojciec miał opory. Tylko czysto ze względu na niebezpieczeństwo, bo mówił, że jak się zgodzi, to wtedy cała rodzina będzie narażona na rozstrzał.
Od razu rozstrzeliwali. Nawet Niemcy rozstrzeliwali niemowlęta, jeżeli w rodzinie były. Także wiadomo było, co czeka za uratowanie Żydów.
Jedynie dozorca kamienicy na ulicy Twardej domyślał się, że Jętkiewiczowie ukrywają dwie Żydówki. Nie wydał ich, nie szantażował.
Pani Feldman, to jej było oficjalne nazwisko prawdziwe, Róża z Janką, one miały bardzo dobrze zrobione dokumenty w Krakowie przez konspirację naszą na nazwisko Kwiatkowski.
Janina, która nie wyglądała na żydowskie dziecko, swobodnie poruszała się po całym domu, a nawet bawiła z dziećmi na podwórku.
Myśmy sąsiadom powiedzieli, że to jest dziecko z Zamojszczyzny. Ratowane, że to jest kuzynka z Zamojszczyzny i myśmy ją wzięli na wychowanie. Mama pani Róży przysięgła, że ją wychowa. Na łożu śmierci przysięgła jej i to wykonała. Do 19 roku życia była u nas, mieszkała. Mama ją gnała do nauki. Także myśmy się tak zżyły ze sobą. I całe powstanie to ona mnie trzymała za spódnicę. Nigdzie ja nie mogłam się ruszyć bez niej. Wierzę bardzo w opatrzność Bożą. Także opatrzność ją zesłała. I mnie podtrzymała. Ta odpowiedzialność podtrzymała mnie na duchu w ciężkich chwilach bombardowań, strachu. I uważam, że to wszystko celowe. Ja się stałam dojrzałym człowiekiem dzięki niej, dzięki tym wydarzeniom.
W mieszkaniu przy placu Grzybowskim 1, mieszkanie 3, rodzina Żak ukrywała 14 Żydów. Wśród nich były rodziny Trefler, Czesława, Ola, Zosia, Janka z mężem i córką, Jurek, dziadek i babcia, Grymberg, Mietek z córką Rysią i nauczycielką z Niemiec oraz Lipski, Mietek i jego mama.
Widocznie musieli mieć adresy ci pozostali, którzy jeszcze gdzieś tam, jeżeli już przyszedł do nas, już od nas nie wyszedł. I dlatego uzbierało się 14 osób.
Mieszkania numer 3 oraz numer 4 znajdowały się na drugim, ostatnim piętrze kamienicy numer 1. Były ze sobą połączone ukrytym pokojem.
Materace. Materace stały pod ścianami, bo jak oni szli spać, no to niestety to materace już się kładło i po prostu leżeli jak śledzie w beczce. Tam były dyżury. I jeżeli oni przez Judasza słuchowo usłyszeli, że ktoś idzie po schodach, natychmiast już wszyscy byli zamknięci, czekali na sygnał, czy mogą wyjść. Bo tak to wychodzili na mieszkanie. Mało z tym, mieli łyżki drewniane, żeby hałasu nie było podczas jedzenia.
Czesława i Stanisława zajęły się handlem warzywami, by nie wzbudzać podejrzeń okolicznych sklepikarzy i sąsiadów, kupując i wnosząc do mieszkania dużo jedzenia.
Oni dawali kartkę, co im potrzeba kupić i oni dawali na to pieniądze. Myśmy od nich żadnych pieniędzy nie brali. Myśmy za pieniądze nie przechowywali. Oni mieszkali u nas ponad 2,5 roku, chyba 2 lata do Powstania Warszawskiego.
Dwukrotnie w mieszkaniu przy placu Grzybowskim 41 zjawili się szmalcownicy. Wszyscy w bryczesach, w kapeluszach, w płaszczach.
I oni pootwierali wszystkie drzwi w przedpokoju. A ja jak usłyszałam rumor, to się zerwałam z łóżka i zdjęłam z siebie wszystko tak, jakbym chciała się ubrać. I akurat otworzył drzwi jakiś tam taki sobie jegomość. To go wyzwałam, brzydko co prawda. Powiedziałam, że cham wchodzi tylko bez pukania, widzi pan, że ja jestem w negliżu. Oczywiście zamknął drzwi. Ja założyłam szlafrok, czy założyłam, czy już się trochę ubrałam. Wyszłam i zobaczyłam, że w przedpokoju są wszystkie drzwi pootwierane. Ja pytam się, a co tu się dzieje? Dlaczego tu są wszystkie drzwi otworzone? Proszę, te drzwi mogą być otwarte do pokoju, ale drzwi do kuchni proszę zamknąć. A nie wolno. Ja mówię, co znaczy nie wolno? Bo jest przeciąg, bo tu jest otwarte okno, a ja mam hodowlę w kuchni królików. A na co te króliki? Ja mówię, jak to na co? Mięsa nie można dostać, to my hodujemy, skórka będzie dla mnie na futerko, a mięsko będzie na niedzielę. I właściwie ja uratowałam całą sytuację. Po wojnie, zaraz i w ogóle cały ten okres, nawet do tej pory, ja się nigdzie nie chwalę wśród naszego społeczeństwa, że ja jestem, powiedzmy, mam medal Sprawiedliwego wśród narodów świata. Dlatego ja słyszę, co ludzie opowiadają o takich ludziach. Że to są ludzie, którzy żyli z Żydów, że mają majątek po Żydach, że mają kupę złota po Żydach, że im się dopiero teraz po wojnie dobrze powodziło. Nie, majątku żeśmy nie zrobili na życiu ludzkim. Z tego jestem dumna i mogę być z tego dumna dla rodziców. Przykre, że ja jako 17-letnia dziewczyna, prawda, nie mogę nikomu powiedzieć, bo jestem właściwie w naszym społeczeństwie, jestem właściwie takim niechcianym człowiekiem. I trzeba to przyznać. My jesteśmy narodem antysemickim. Jeżeli mnie wszędzie, wszech i wobec to powiem. Niestety.